Cześć, jesteśmy na Falistej 2 w Poznaniu. Mamy tutaj windy Zremb zmodernizowane przez jakąś firmę. Dajcie mi znać w komentarzach, jaka to firma, bo sam nie wiem. Idziemy sobie na ósme. Nie wiem, co to było. Tak kabina wygląda. Spuścimy na zero i czekamy na to. Za tego pana. Takie widoczki. Falista 2 w Poznaniu. Tutaj mamy drugi dźwig. Też podobny. Na parter jedziemy. Mamy parter. To dzięki za obejrzenie. W tym odcinku były dwie windy Zremb zmodernizowane przez jakąś firmę, chyba Techwinda. Dajcie znać w komentarzach.